Dzisiejsza historia, która swego czasu wywołała niemałe poruszenie w polskim świecie internetowym, dotyczy platformy, która miała zrewolucjonizować sposób, w jaki twórcy internetowi monetyzują swoje treści. Tip and Donation, bo o niej mowa, miała być rozwiązaniem do normalnego zarobku dla wielu streamerów, youtuberów i innych kreatywnych dusz, pragnących zarabiać na swojej pasji. Platforma Tip and Donation, reklamująca się jako ta z największymi stawkami od S M S dla twórców, przyciągnęła szerokie grono odbiorców. Obiecywała przejrzystość i natychmiastowe wypłaty, co dla wielu twórców było kuszącą ofertą. Firma miała działać jako pośrednik, zbierając wpłaty od widzów podczas transmisji i przekazując je twórcom, pobierając przy tym niewielką prowizję. Brzmiało to jak idealne rozwiązanie dla każdego, kto chciał zarabiać na swojej twórczości w internecie. Jednak to, co miało być obiecującą formą zarobków, szybko przekształciło się w niepotrzebny problem i stres dla dwóch stron. Twórcy zaczęli doświadczać opóźnień w wypłatach, a niektórzy z nich nigdy nie zobaczyli już swoich pieniędzy. Wkrótce okazało się, że Tip and Donation nie do końca działa tak, jak mówili, że działają. Opóźnienia i brak wypłat stały się codziennością, a frustracja twórców rosła z każdym dniem. W wyniku tego wielu znanych i szanowanych twórców, takich jak Tivolt, Rojo, Werfi, zostało oszukanych. Jak do tego doszło? Dlaczego tak wielu ludzi dało się zwieść obietnicą? Przygotujcie się na historię, która ukazuje, jak łatwo można zostać oszukanym i jak często w takich sytuacjach można dowieść sprawiedliwości. Ta opowieść będzie przestrogą dla każdego, kto kiedykolwiek marzył o zarabianiu na swojej pasji w internecie oraz że warto dywersyfikować swoje miejsce zarobku. Jak to wyglądało dokładnie? Dzięki filmowi z kanału Gdzie Taniej, którego twórca sam był poszkodowany w aferze, możemy zaobserwować regulamin umieszczony na nieistniejącej już stronie. Oczywiście, zapraszamy również do zapoznania się z samą analizą, gdyż jest ona rzetelna i przedstawia to, co się przede wszystkim wydarzyło. Za darowiznę od widza strona pobierała prowizję. Dochodziły również podatki oraz marże dla stron pośredniczących, ale ostatecznie twórcy otrzymywali na przykład S M S a. Gdy widz wysyłał sto złotych, streamer otrzymywał pięćdziesiąt dwa złote. PayPal. Gdy widz wysyłał sto złotych, streamer otrzymywał sto złotych. Platforma oferowała wypłatę środków w ciągu trzydziestu dni roboczych za pośrednictwem kilku metod płatności. A jak wyglądało to w rzeczywistości? Głośnym przykładem kłopotów z Tip and Donation była sytuacja z dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy redakcja Przeglądu Sportowego zebrała podczas streamu dwadzieścia tysięcy złotych. Pieniądze te nie trafiły do kanału, a firma twierdziła, że napotkała na przejściowe trudności. Te problemy miały rzekomo potrwać tylko i wyłącznie dwa tygodnie, jednak inni użytkownicy dotknięci podobnym problemem relacjonowali, że opóźnienia w wypłatach zaczęły się znacznie wcześniej i trwały dłużej niż obiecywano. Krzysztof Rojek, autor artykułu na portalu Antyweb, opisał swoją rozmowę z jednym z poszkodowanych, który był członkiem grupy na Facebooku Oszukani przez Tip and Donation, na której jest ponad osiemset użytkowników. Okazało się, że bez ciągłych telefonicznych ponagleń twórcy nie mieli żadnych szans na otrzymanie swoich pieniędzy, a w wielu przypadkach środki zanikające z konta w Tip and Donation nigdy nie pojawiły się na kontach bankowych streamerów. Jeśli jednak środki te się pojawiały, to dopiero po kilku dobrych miesiącach. Firma, próbując ukryć swoje problemy, usunęła informacje kontaktowe ze swojej strony internetowej, pozostawiając jedynie formularz mailowy.
Aby stworzyć materiał, który przede wszystkim będzie rzetelny dla Was, zaprosiłem paru twórców do współpracy, dlatego dzisiaj zobaczycie wywiady, które przede wszystkim były przeprowadzane, między innymi z osobą, która jest po zupełnie innej stronie barykady, z tego względu, że jest to Karol Filipowicz, czyli wspólnik spółki Z O O Tip and Donation. W tym odcinku przedstawię Wam parę stron. Z jednej strony będzie strona poszkodowana, czyli przede wszystkim strona twórców takich jak Tivolt, Rojo, Werfi oraz wiele innych twórców, którzy do dzisiaj nie otrzymali swoich pieniędzy. Z drugiej strony będzie strona prezesa Filipowicza, który również wziął udział w tym materiale, ponieważ użyczył mi swoich fragmentów rozmów, za co przede wszystkim dziękuję.
Nie pamiętam, w jakim okresie, musiałbym sprawdzić na te wszystkie faktury, które są nieopłacone, to jest kilka, nie jedna, na łączną kwotę sumarycznie ponad piętnaście tysięcy złotych. W sumie teraz jak się nad tym zastanawiam, to tak naprawdę oni nie okradli jakby do końca tylko mnie, tylko widzów, bo to są pieniądze widzów, to jakby nie do końca są moje pieniądze, to są pieniądze dla mnie, ale od widzów, wiesz, o co chodzi, nie? Także tu się pojawia jakby taka no, dodatkowa średnia moralność tego wszystkiego.
Czy ty masz jakiekolwiek nadzieję, że te pieniądze otrzymasz z powrotem, czy raczej niekoniecznie?
Ostatnio się dowiedziałem, że T A T wysyłał maile do osób z informacją, że te osoby otrzymają należne zaległe kwoty jakoś w marcu. Podobno nic nie dotarło. Ja nawet maila nie otrzymałem. Także no, zostałem po prostu pominięty jakby w tym mailingu, jeśli w ogóle ten mailing, umówmy się, miał miejsce, bo też w to troszeczkę wątpię tak naprawdę, ale jest to bardzo, bardzo lewa akcja. Ja nie wiem, ja prawnikiem nie jestem, ale jeśli dużo osób jest poszkodowanych przez jeden podmiot w ramach jednej sprawy, to nie wiem, czy tutaj nie trzeba byłoby zmobilizować wielu osób pod kątem tak zwanego z pozwu zbiorowego.
No dlatego od razu zapytam w takim razie, bo to było akurat moje kolejne pytanie, czy planujesz ty osobiście podjąć jakiekolwiek działania, jeśli chodzi o pozwy, czy bardziej właśnie poczekasz, aż ewentualnie reszta by się dołączyła, czy w ogóle według ciebie to nie wchodzi w grę, chcesz to załatwić polubownie, bo spodziewam się, że osoby, które, zwłaszcza, że zostałem już skontaktowany z osobą, która z Tip and Donation, spodziewam się, że te osoby obejrzą ten materiał, dlatego może jest jakaś wiadomość, którą ty byś chciał skierować w kierunku nich, bądź nie wiem, cokolwiek, wiesz, tak jakby dać im do zrozumienia, jak to mniej więcej się prezentuje, bądź po prostu powiedzieć, jakie ty masz następne kroki.
Mhm. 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 Wiesz co, po pierwsze ja się przyznam, że ja kompletnie o tym zapomniałem. Jakby pogodziłem się z tym, że jakby nie zobaczę tych pieniędzy, mimo że no, są osoby o wiele bardziej poszkodowane na zdecydowanie większe kwoty niż ja. Ja uważam, że na pewno by, trzeba byłoby zrobić taką jedną grupkę stricte osób, które zostały, powiedzmy, tutaj poszkodowane, żeby jakoś wzmocnić tą komunikację. Ja jestem jak najbardziej do dyspozycji, kto będzie chciał, powiedzmy, jakby zorganizować coś takiego, to ja jestem jak najbardziej chętny, mogę wszystkie dokumenty do wglądu przekazać.
Aczkolwiek, no tak jak wcześniej wspomniałem, że, że tak no, zrobiło mi się miło, że jest jakaś nadzieja, mimo że o tym temacie jakby zapomniałem, bo się z nim gorzko pogodziłem. Wiesz, o co chodzi. No.
Które ja dostałem, to to, że w optymistycznej wersji do czerwca powinno być wszystko zapłacone.
Hmm.
Czy ty w to wierzysz? To jest moje pytanie.
Wątpię. Oni ukradli nie swoje pieniądze, a nie, że nie wypłacili swoje pieniądze. Wiesz, o co chodzi, nie? Także o tyle to jest po prostu no karygodne, mówiąc delikatnie, nie? Bo nie chcę być wulgarny.
Zatem jak wygląda ta sytuacja dzisiaj? Można powiedzieć, że sprawa całkowicie ucichła. Ostatnie ślady, które pozostały w sprawie, to dalej widniejąca w K R S spółka T A T, niedziałająca strona internetowa, dalej działająca strona facebookowa spółki, a na niej oświadczenie zarządu, komentarze pod postem pokazują skalę sprawy oraz nierozwiązanych wątków. Oraz przede wszystkim sporo dawnych tweetów. Problemy z wypłatami stały się jednak tak poważne, że Tip and Donation zaczęło być postrzegane jako firma działająca na granicy oszustwa. Krzysztof Stanowski, współzałożyciel kanału sportowego, publicznie nagłośnił sprawę, informując na Twitterze, że T A T od miesięcy nie wypłaciło dwudziestu tysięcy złotych zebranych podczas zebrań zarządu na ich kanale. Po zgłoszeniu sprawy na policję kanał sportowy ostatecznie otrzymał swoje pieniądze, ale dla wielu innych streamerów, szczególnie tych mniejszych, problem pozostał nierozwiązany. Użytkownicy wcześniej wspomnianej przeze mnie grupy oszukani przez T A T relacjonują, że bez interwencji prawnych i nacisków medialnych odzyskanie należnych środków było praktycznie niemożliwe. Tip and Donation obiecywało poprawę, ale realne problemy trwały i się pogłębiały, co doprowadziło do poważnego kryzysu zaufania do firmy. Rewo, czyli youtuber znany z kanału komentatorskiego, postanowił po jakimś czasie ponownie poruszyć temat oszustw związanych z T A T, lecz według niego firma ta nie tylko przetrzymywała pieniądze należne streamerom, ale również środki pochodzące od widzów, którzy wpłacali swoje donacje. Większość z tych wpłat to niewielkie kwoty rzędu pięć do dziesięciu złotych, co tylko utrudniało zgłoszenie tego typu przypadków na policję.
Firma Tip and Donation od miesięcy nie wypłaciła pieniędzy, które wpłaciliście podczas zebrań zarządu na kanale sportowym na cele charytatywne.
Bo Tip and Donation wpadło w ręce jakichś Ukraińców, co nikt nie został tym faktem poinformowany.
Na samej grupie na Facebooku oszukani przez Tip and Donation jest grubo ponad siedemset osób.
Uważajcie na tą stronę. Pierwsze dwie stówki, które dostałem z dotacji po dwóch miesiącach, nie zostały wypłacone.
Tych historii jest wiele i
Rewo w swoim materiale zatytułowanym Streamerzy oszukani na setki tysięcy złotych ujawnił, że Tip and Donation zalega różnym twórcom internetowym nawet kilkaset tysięcy złotych. Kwoty te są niebagatelne, a problem dotyczy zarówno znanych, jak i mniej znanych popularnych streamerów. Świetnym przykładem jest Tivolt, któremu Tip and Donation wisi aż siedemdziesiąt tysięcy złotych. Kiedy miałeś pierwszą jakąkolwiek styp-, styczność z Tip and Donation?
Ja dokładnie nie pamiętam, kiedy to było, ale y, głównie to podpatrzyłem u innych streamerów. Zobaczyłem, że właśnie oni korzystają z tej stronki i sam też zacząłem.
Wydaje mi się, że to było tego samego roku, co wszystko wybuchło. Nie pamiętam, który to był rok. Możliwe, że to był dwa tysiące dwudziesty.
Na początku jak to wyglądało w kwestii wypłat? Bo ja na przykład słyszałem wielokrotnie, że na początku było wszystko ok, Ale potem zaczęło się psuć.
No,
Jak to było u ciebie?
Na początku było tak, że wszystko było w porządku, właśnie wypłacali normalnie, regularnie te pieniądze, aczkolwiek właśnie z czasem ja jakby musiałem się upominać o, o pieniądze, w sensie, że wypłaciłem sobie pieniądze i nie wiem, tam czekałem tydzień, dwa i tych pieniędzy dalej nie było. Musiałem normalnie kontaktować się z nimi przez Facebooka, tam pisałem na ich tam Messenger i dopiero po tam skontaktowaniu się z nimi, no oni tam przepraszali, dosłownie następnego dnia miałem pieniądze.
Mhm.
Wydaje mi się, że to była jeszcze wiosna tego samego roku, kiedy oni mówili, że o, powinienem zrobić to, to, tamto, odpisywali na maile, odbierali telefony i kiedy ja się dowiedziałem o tym wszystkim, no to finalnie wtedy powiedzmy nic z tym jeszcze nie zrobiłem, bo miałem takie podejście, okej, to już wiem, kiedy będę się czuł, że już jestem na to gotowy, to sobie to wszystko powypłacam. No i pieniądze zaczęły się zbierać, nagle jakaś większa aktywacja nastąpiła, streamy zrobiły się większe, popularniejsze, ja nadal nie wypłacałem, pieniądze nadal rosły. I w momencie, kiedy się zebrałem w końcu do tego, no to bardzo niedługo po tym wybuchła cała ta afera, kiedy wszystkich nagle okazało się, że Tip and Donation zlewa i nie odpisuje. Więc powiedziałbym, że w moim przypadku miałem poczucie, że wszystko działa idealnie, aż praktycznie do momentu, kiedy wszystko się wysypało.
I na dzień dzisiejszy, czyli na siódmego czerwca łącznie, jakbyś miał powiedzieć, ile są ci winni pieniędzy?
Łącznie ponad dwadzieścia tysięcy.
Powiem tak, to nie były małe pieniądze i zdecydowanie wolałbym je mieć niż ich nie mieć. Na pewno nauczyło mnie to bardzo dużego, bardzo dużej przykładności, jeżeli chodzi o jakiekolwiek kwoty w internecie. Patrzę na całe to doświadczenie w przeszłość jako jedną wielką lekcję, której oczywiście wolałbym nie odbyć, no bo wiadomo, lepiej pieniądze mieć niż nie mieć. Chciałbym je odzyskać, ale z drugiej strony czegoś mnie to nauczyło i powiedzmy tak, rozmyślać nad przeszłością nie ma sensu. Doszedłem do wniosku, że nic z tym nie zrobię. Nie załamało mi się przez to życie, nie miałem tam oszczędności, które, których brak sprawił, że wylądowałem na bruku, więc widzę to jako jedną wielką lekcję.
I czy myślisz, że kiedykolwiek te pieniądze odzyskasz, czy nie? Szczerze.
Szczerze, ja już straciłem jakąkolwiek nadzieję. No sporo czasu też minęło od tego momentu, kiedy wypłacałem. No nie, no wątpię szczerze mówiąc, że odzyskam.
Szczerze, w obecnej chwili powiedziałbym, że to jest takie fifty fifty w mojej głowie. Mam wrażenie, że wszystko, czego ja się dowiedziałem od pana Filipowicza jakiś czas temu, to może być prawda, nie musi być prawda, ponieważ zacząłem już zapominać o tym wszystkim. Właściwie to zapomniałem, kiedy nagle on też się ze mną skontaktował parę miesięcy temu. Słyszałem już o tym wcześniej, że jest jakaś nadzieja, że potencjalnie te pieniądze mogą być zwrócone i że było to wszystko z winy osób trzecich, które no niestety wpłynęły na pana prezesa i, i doprowadziły do całej tej sytuacji. I jak tylko to usłyszałem, to ja powiedziałem jedno. Proszę pana, Ja bardzo chętnie powiem wszystkim, wszem i wobec, publicznie, że te pieniądze odzyskałem i że wszystko zakończyło się finalnie dobrze, miło, każdy się lubi, no chociaż trwało to jakiś czas. Ale nie mam zamiaru tutaj nawet w połowie się uśmiechać na myśl o odzyskanych pieniądzach, póki faktycznie nie zobaczę ich na swoim koncie.
Niektóre osoby, z którymi rozmawiałem, zasugerowały, że może jakiś pozew zbiorowy by pomógł. Czy ty w ogóle, jak ty się zapatrujesz na wizję takiego pozwu zbiorowego? Czy według ciebie to by mogło pomóc, czy raczej jest to kompletnie niepotrzebne? Jak, jak ty się na to zapatrujesz teraz?
To znaczy ja pamiętam, że była taka grupa na Facebooku Oszukani przez Tip and Donation, no i właśnie tam ludzie pisali o pozwach zbiorowych, no i nawet niektóre tam chyba zostały wysłane, aczkolwiek z tego co się orientuję, to ten, tam adres firmy jest na jakieś fejkowe dane założony. No te pisma dochodziły praktycznie nie wiadomo nawet gdzie. Nie wiem, czy finalnie coś z tego wyszło, yy, czy nie. Nie wiem, czy w ogóle nawet jakaś rozprawa się odbyła, ale no tak słyszałem. No ja nie wiem, mówię, że ja straciłem już jakąkolwiek nadzieję na odzyskanie tych pieniędzy. Widziałem, że ci więksi, yy, no z większymi, z większymi zasięgami, tam nie wiem, Karolek chyba, no te większe kanały. Oni się skontaktowali z prezesem i, yy, i on, no i, i właśnie i wypłacił im te pieniądze.
Tak, ja też, ja też z nim rozmawiałem.
Powiem tak, miałem taką myśl, kiedy to wszystko wybuchło, że fajnie by było się jakoś zebrać i coś z tym zrobić. A osobiście nie miałem żadnego w sobie takiego drive'a, żeby robić coś, cokolwiek drogą prawną, bo chyba nie jestem najlepszą osobą do czegoś takiego. Jestem mocno niezorganizowany i perspektywa wieloletniego sądzenia się w sytuacji, w której z tego, co się wtedy dowiedziałem, jest mała szansa na wygraną ze względu na formę działalności Tip and Donation. Że to jest taki sprytny sposób prowadzenia działalności, który potencjalnie może się wyprzeć jakiejkolwiek odpowiedzialności w takiej sytuacji, że sądzenie się potencjalnie może być stratą czasu i pieniędzy. Nie miałem chyba po prostu na to siły. A, a po tym jak powiedzmy, tak jak już mówiłem, moja społeczność wsparła mnie w bardzo dużym stopniu w odzyskaniu tego, co wcześniej zostało mi zabrane, albo raczej niewypłacone, to stwierdziłem, że chyba mi się to nie opłaca. Dla moich nerwów, dla mojego czasu i dla mojego dobrobytu psychicznego. Ja chciałbym tylko po prostu, żeby w tym, w tym wywiadzie wybrzmiało to, co ja mówiłem, że nie pojawiam się tutaj w charakterze kogoś, kto Filipowicza pana nienawidzi, chce go pogrzebać żywcem, ponieważ e, autentycznie moje, moje w tej chwili przemyślenia w, w tę stronę są bardzo obojętne. Ja po prostu w spokoju sobie siedzę i czekam i obserwuję rozwój wydarzeń.
Jednym z twórców, który zdecydował się zgłosić sprawę na policję, był Dendris. Niestety, mimo tego, że sprawa trafiła do sądu, nie uzyskał on zadowalającego wyroku, a organy ścigania stwierdziły, że przypadek T A T nie kwalifikuje się jako przestępstwo, co wywołało frustrację Dendrisa, który uważa, że system wspiera oszustów zamiast poszkodowanych. Jak wygląda sytuacja teraz? W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku strona T A T zniknęła z internetu, a siedziba firmy przestała istnieć pod adresem, pod którym wcześniej była zarejestrowana. Rewo opublikował również listę streamerów, którym Tip and Donation zalega pieniądze i lista prezentuje się w ten sposób. Każda z tych kwot reprezentuje nie tylko straty finansowe, ale również złamane zaufanie i frustrację twórców, którzy zainwestowali swój czas i energię w budowanie swoich społeczności. Członkowie dawnej ekipy Friza również doświadczyli trudności z wypłatą swoich pieniędzy, A podczas jednego z ich charytatywnych streamów, gdzie zbierali fundusze na wsparcie służby zdrowia w trakcie lockdownu, zauważyli opóźnienia w otrzymywaniu środków. Minimajk postanowił nawet skontaktować się z właścicielem spółki, czyli Karolem Filipowiczem. Niestety nie przyniosło to skutków. Tak się zdarza, że ja akurat również otrzymałem numer do pana Karola Filipowicza i również postanowiłem się z nim skontaktować. Mieliśmy naprawdę dwie bardzo długie rozmowy, podczas których odpowiedział na wszystkie pytania, które mu zadałem. No i szczerze mówiąc, wynikła z tego dosyć ciekawa rozmowa. Fragmenty znajdziecie już za chwilę w tym materiale. Łącznie w trakcie ponadgodzinnej rozmowy pan Karol Filipowicz przedstawił mi swoją wersję tego zdarzenia i prezentuje się ona następująco. Według niego niedługo po tym, jak urodził się jego syn, odpuścił on sobie bycie w firmie. Oczywiście dalej był prezesem, ale o wiele rzadziej brał udział w tak zwanym życiu firmy.
Mniej więcej w pierwszym kwartale dwa tysiące dziewiętnastego roku, jak mój syn się urodził i ja miałem chwilową nieobecność w, w działaniach spółki, no bo po prostu skupiłem się na rodzinie, na, na żonie, na, do, na domu i no też kilka różnych spraw prywatnych było.
W międzyczasie, kiedy jego nie było, z jego firmy zniknęło pięćset siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych. W jaki sposób? Mimo moich trzech albo czterech pytań do pana Karola nie był on w stanie odpowiedzieć dokładnie, jak do tego doszło. Powiedział jedynie, że firma T A T była połączona z firmą PakPak Commercial i to właśnie firma PakPak Commercial wypłacała te pieniądze należne, aż w końcu przestała je wypłacać.
Spółka wchodziła w proporcje watowe. W związku z tym, że takie proporcje watowe były i spółka była pod tymi regulacjami, e, musieliśmy wprowadzić podmiot zewnętrzny, który regulował płatności na konta PayPal. Była to spółka PacPac Commercial, spółka z o o. Mniej więcej po powrocie do spółki, no tam zaczęło, zaczęło parę rzeczy nie grać od strony, e, finansowej. No i summa summarum wyszło mniej więcej, że w spółce PacPac Commercial przepadło mniej więcej pięćset siedemdziesiąt sześć tysięcy. Co się z tym stało do tej pory nie zostało to wyjaśnione. No ja jestem osobą, która patrzyła w dany moment po prostu bilansowo. To był też mój były szwagier, więc, że tak powiem, to też były kwestie rodzinne.
Tip and Donation, starając jakkolwiek ratować się, wzięło debet i żyło na tak zwanej linii debetowej, przez co dochodziło do sytuacji, w której wypłacali należne pieniądze twórcom. Niestety, nie trwało to długo. Co stało się z ponad pół miliona złotych? Pan Karol nie wie do dzisiaj, a sama prokuratura rzekomo umorzyła postępowanie. Jak powiedział również pan Karol, na początku kowida banki ponownie zrobiły scoring jego firmy, który wzrósł z poprzednich wyników z okolic sześć przecinek pięć aż do siedem przecinek pięć, co spowodowało, że nie mógł on już korzystać z tego debetu, przez co nie miał jak wypłacać środków.
No bo spółka miała w miarę stabilny scoring przez cały okres, e, działania, mniej więcej tam sześć trzy, sześć siedem, sześć pięć, sześć cztery, sześć pięć, sześć trzy. No ale gdy przyszedł COVID, e, bank B N P Paribas po prostu w danym momencie, e, wyśrubował scoring na ponad siedem i pół.
Mhm.
Żeby utrzymać. No i generalnie, no wie pan, no ja nie stworzę przychodów w spółce na zasadzie nie, zwłaszcza po, zam-, po zamkniętym roku, no ja nie wymyślę, skąd się mogą, może wziąć więcej pieniędzy, żeby podciągnąć swój skok.
Podczas mojej rozmowy powiedział on, że po prostu świat oszalał w trakcie kowida i doszło do takiej, a nie do innej sytuacji.
No i sytuacja przyszła taka, że w, właśnie w marcu dwa tysiące dwudziestego, jak się zaczęła cała ta akcja pandemo-, pandemia, cała, całe, wszystko co związane z ko-, kowidem, no po prostu w danym momencie cały naród zwariował. Łącznie z bankami, ze wszystkimi innymi instytucjami.
W trakcie rozmowy pan Karol również zapewnił mnie, że kontaktował się z każdym, z kim praktycznie był w stanie, ale nie jest to proste, ponieważ obecnie skontaktowanie się przez Facebooka jest ciężkie, ponieważ jest spam. To dosłownie on to powiedział, nie ja. Sami zobaczcie. Pan zadzwonił do niektórych osób. Dlaczego inne osoby, które też mają po dziesięć piętnaście tysięcy złotych?
Ale ja nie mam ko-, kontaktów do wszystkich. Właśnie to, to też tłumaczyłem. Nawet może pan z-, może...
Tak, no ale napisanie do kogoś na Facebooka jest raczej dosyć prostym mechanizmem.
No niestety w dzisiejszych czasach, gdziekolwiek bym się nie odezwał, to są te wszystkie skrzynki spamowe.
Okej, to zapytam w ten sposób. Czy próbował się pan odzywać do Roya przykładowo?
Nie, nie próbowałem.
No, no to w takim razie, no to z jednej strony pan mówi, że nie odpisują, ale no nie próbował pan.
Ale no, no, ale no dobrze, no, no nie próbowałem, zgadza się, nie próbowałem, no wie pan, to też...
No ale jednak należność wobec Roya wynosi piętnaście tysięcy.
Dobrze, no ale na przykład też, okej, pan podaje przykład Roya.
Tak.
Do Tivolta mi się udało zdobyć kontakt, rozmawiałem.
Tak, tylko że Tivoltowi są państwo winni siedemdziesiąt tysięcy ponad, tak? To jest osoba, która jest na szczycie tej listy, z tego co się orientuję.
Ale wie pan, to, wie pan, no pan mi zadaje pytanie konkretnie po imieniu, po ksywce, po imieniu, nazwisku. Naprawdę, to nie jest kwestia tego. Jeżeli ja mam kontakt, ja się bardzo chętnie odezwę z każdym, porozmawiam.
Z moich wiadomości wynika, że pan Karol kontaktował się z Tivoltem w styczniu i zapewnił go, że wszystkie należności zostaną spłacone do marca. Obecnie jesteśmy w połowie czerwca i z tego co się orientuję, żadne należności nie zostały spłacone. Oprócz tego zadałem mu wiele pytań. Jaka jest jego obecna rola w T A T? Czy zamierza ogłosić upadłość? Czy zamierza kogokolwiek przeprosić? Z czego wynikała jego cisza przez trzy lata? Z czego wynika brak zapłaty oraz co ma do powiedzenia między innymi poszkodowanym osobom. Niestety, rozmowa z panem Karolem Filipowiczem do najłatwiejszych nie rozmawiała, gdyż mimo że przegadaliśmy, tak jak powiedziałem przed chwilą, ponad godzinę, nie byłem w stanie wyciągnąć od niego żadnych konkretów na ten temat, a na pytanie, czy ma on zamiar dać jakikolwiek statement, gdzie kogoś chociażby przeprosi szczerze, odpowiedział mi w ten sposób. Czy ja jedyne co, co ja chcę usłyszeć przynajmniej w imieniu tych osób, to jakiekolwiek przepraszam.
Tylko że widzi pan, cały, cały czas jest jedna rzecz, której y, większość osób na przykład nie bierze pod uwagę i na przykład pan też. Mojej rodziny wypisywali rzeczy na zasadzie, że człowiek jest panem ścierbem.
Kurwą, chujem pierdolonym.
Oczywiście.
Do
Oprócz tego, mimo że na samym początku pan Karol chciał, żeby rozmowa została puszczona na odcinku, to zaraz potem powiedział, że jednak niekoniecznie i że się zastanowi, aż w końcu ostatecznie dał mi to pozwolenie, więc mam nadzieję, panie Karolu, że nie będę mieć z tego jakichkolwiek konsekwencji prawnych, gdyż tak jak mówiłem, wszystko mam na rozmowach i wszystko było nagrane, za pana zresztą zgodą. Dlatego proszę nie pisać do mnie es em esów o takiej treści jak ten na dole, gdyż próbuje pan podejść mnie szantażem emocjonalnym, że ponownie będą hejtować pana rodzinę, ponownie to nie zapłacą tym niewinnym ludziom przez to, że ja wypuszczę jakiś materiał. Nie. Najprawdopodobniej nie zapłacą państwo, ale kto wie, może dojdzie do pozwu zbiorowego, który jednocześnie sprawi, że w końcu ktoś zapłaci. Może. Jakie będą konsekwencje mojego materiału? Szczerze mówiąc, sam nie wiem. Ja mam tylko nadzieję, być może złudną nadzieję, że każda poszkodowana osoba rzeczywiście dostanie należne pieniądze i za to osobiście będę trzymać kciuki. Trzymajcie się widzowie, życzę wam miłego dnia. Jeżeli chcecie, zostawcie łapkę w górę i suba. Trzymajcie się, pa pa.